Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Już dwudziestego drugiego czerwca pierwsza edycja nocnego Wrocław Półmaratonu. Przyjdź i kibicuj biegaczom w noc świętojańską. w w w kropka pół kropka wrocławmaraton kropka p l.
Na najwyższym stopniu podium stanął Damian Janikowski, brązowy medalista olimpijski z Londynu, triumfował w kategorii do osiemdziesięciu czterech kilogramów. Zapaśnik Śląska Wrocław w drodze do finału pokonał kilku utytułowanych rywali, między innymi Ormianina Artura Szachiniana oraz brązowego medalistę Igrzysk Litwina Aleksandra Kazakiewicza. W finale Janikowski czekał na Wasyla Rachybę. Czekał i się nie doczekał.
Zawodnik z Ukrainy, też mistrz Europy seniorów, w którym też kiedyś przegrałem Mistrzostw Europy, nie wyszedł, nie wiem z, z jakiego, z jakiego powodu, ale to już nie mój interes był, także cztery walki wygrane, piąty można powiedzieć, że właśnie też taka wygrana walka, no super start, coraz lepiej, wiadomo. Ale to nie wskazuje, że na Mistrzostwach Euro, na Mistrzostwach Świata będę dobrze walczył, no to są po prostu takie przetarcia, dobrze to wychodzi. Zawsze, zawsze przegrywałem takie turnieje międzynarodowe, ale za to wychodziłem na Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję po prostu, że teraz jestem na tyle mocny, że i będę tu wygrywał i, i pojadę na jakiś inny start po prostu też międzynarodowy i też pokażę się z dobrej strony.
Oprócz Janikowskiego w zawodach w Mariupolu wystąpiło jeszcze trzech innych zapaśników Śląska. Najlepiej spisał się Dawid Kareciński, który zajął trzecie miejsce w wadze sześćdziesiąt sześć kilogramów.
Też dobrze walczył, popełnił błąd w jednej walce i, i nie doszedł do finału, zdobył brązowy medal. Walczył jeszcze Michał Tracz, który jedną walkę wygrał, jedną przegrał. Uważam, że w przegranej walce trochę sędziowie nie tak, nie tak podyktowali punkty, jakby, jak, jakbyśmy my chcieli. Następnie walczył jeszcze Łukasz Banach w kategorii do stu kilogramów, ale niestety lekka kontuzja kolana i został wycofany z zawodów.
Opiekun wrocławskich zapaśników ma nadzieję, że oprócz Janikowskiego miejsce w kadrze na Mistrzostwa Świata wywalczą także inni zawodnicy Śląska.
Mamy jeszcze też następne starty kontrolne, w których ci trzej zawodnicy wcześniej wymienieni będą rywalizować. Mamy dwudziestego ósmego wylatujemy, bieżącego miesiąca wylatujemy do Dortmundu na, na turniej międzynarodowy, następnie w lipcu jest Hiszpania i na początku sierpnia jest turniej imieniem Władysława Pietrasińskiego w Warszawie. I te trzy turnieje jeszcze będą decydować, który z zawodników zostanie wytypowany na Mistrzostwo Świata.
Na razie zapaśnicy W K S-u wrócili do szarej sportowej rzeczywistości i treningów w salce przy ulicy Mieszczańskiej. A tu kolejny problem. Po rozwiązaniu umowy Agencji Mienia Wojskowego z M P W I K Od ubiegłego tygodnia w obiekcie nie ma bieżącej wody.
Ja się czuję po prostu jak gorzej niż jakiś pies podwórkowy, no bo jak, jak, to, jak to może tak być, przyjść na salę, czy nawet jakaś młodzież, która chce się, chce się rozwijać i, i przyprowadzają rodzice, to już nawet machną ręką na tą salę, bo to fajnie wygląda, ale żeby pójść do toalety się załatwić, czy po treningu wykąpać, no nie ma już takiej opcji, także jest to wstyd, wstyd dla po prostu osób, którzy, którzy tym, tym, tym właśnie rządzą, zarządzają.
Trener Tracz liczy, że i ten problem uda się już wkrótce rozwiązać.
Mam nadzieję, że to jest okres przejściowy, że dyrektor klubu, czyli W K S Śląsk Wrocław, dogada się z, z agencją mienia, że w jakiś sposób ta woda będzie, będzie dostarczana, no bo no nie ma sensu noszenia cały czas, przywożenia wody z domu i noszenia baniaków, bo, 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 bo na długo tak, tak się nie da.
Na razie zapaśnicy Śląska sami muszą zaopatrywać się w wodę na zajęciach lub też po treningach myć się w domu.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Już dwudziestego drugiego czerwca pierwsza edycja nocnego Wrocław Półmaratonu. Przyjdź i kibicuj biegaczom w noc świętojańską. w w w kropka pół kropka wrocławmaraton kropka p l.